This is it, Marines! Let's get 'em!
Halo, halo, witam was serdecznie. Generał Helm ponownie w pas się kłania. Dzisiaj gramy sobie setupem troszeczkę innym, ponieważ ktoś mnie tam zjechał na forum, nie na forum, gdzieś tam w komentarzach ktoś mnie zjechał, że KH2002 jest tylko dla kozaków i że super się nim gra. No i tak se pomyślałem, że może faktycznie nie nadaje się zbytnio na używanie tego karabinu. No i żeby się przekonać, czy faktycznie tak jest, czy nie, postanowiłem sobie pograć trochę w TDM-a. Także zobaczymy, jak pójdzie KH2002 plus Rex, czyli król, czyli wielki rzeźnik tutaj z Battlefielda. No tak, kurczę, znowu te zacinki. Znowu nie jest fajnie. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, może to nowy Fraps czy cokolwiek innego, ale to jest nieważne, ponieważ generał Helm już tu ciśnie. O, dosyć celny ten KH2002. <laughs> Oj. Oj, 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 ilu ich tam było? Myli państwo. <laughs> Dobrze, na popołudniowe <laughs> spotkanie kawka dla wszystkich. Oj, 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 ktoś mnie tu zresował, zrespił, nie wiem co zrobił jeszcze, ale kurczę, czemu tak zacina? No już mnie wkurza to. No, bo jakoś tak od reinstalla Windowsa zdarzyło się właśnie to, że strasznie mi zacina Battlefield w tych najwyższych detalach. A nie chcę, nie po to mam sprzęt taki, jaki mam. <laughs> Ale jestem głupi. <laughs> Oj, gościu się zaczaiło, tam ze śmietnika ktoś wali. <laughs> Nie po to mam kompa dosyć wypasionego. Ojej, ojej. Idę mu kosy sprzedać. Oj. <laughs> Kurczę, troszeczkę chaotycznie zaczęła się ta rozgrywka i nie bardzo wiem, kogo goszczę. Tu jakiś szczurek jest. Ajajajaj, zdało mi, pociągnął. <laughs> Szczurek tutaj jakiś się zaczaił. KH2002. Pierwsze moje tutaj wrażenia są takie, że bardzo celna broń i dosyć mocna. No nie, to mój. Oj, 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 udało mi się jeszcze tutaj fiknąć, bryknąć. Dosyć mocna i bardzo celna. Zobaczymy, jak tu dalej pójdzie, ponieważ no kurczę, nie bardzo lubię... Oj, to ten, który tam mnie chciał ściągnąć wcześniej.
Oj, gdzie on jest? O, jeszcze wyrzucił granat pod nogi sobie. A to szczureks. <laughs> Dobra. Smoki, ten świetnikuś. Oj, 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 oj. Oj, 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 kurczę, myślałem, że go jeszcze dziabnę. 5 do 1, no nie jest źle. Lubię takie początki, lubię takie rozpoczęcia. Kurczę, żeby tak jeszcze nie przycinało. Troszeczkę w tym, takie mikroklatkowanie odczuwam, co nie bardzo mi pasuje. Natomiast już chyba wszystkim mogę polecić, przynajmniej na Team Deathmatch, mogę wszystkim polecić granie KH 2002. No kurczę, celność jest wręcz porażająca. Moc. Oj, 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 oj. <laughs> No tak pochwaliłem przed sekundą celność, po czym zginąłem w tempie natychmiastowym. No ale to dlatego, że troszeczkę tutaj zlamiłem i tak sobie, kurczę, wyszedłem na pozycję otwartą do strzału, znaczy do strzału do mnie, do ściągnięcia mnie i nie wiem, co mówię w ogóle, ale to jest nieistotne, ponieważ no generał Helm ostatnio jest w dobrej formie. Trochę cisnę, trochę tutaj miażdżę wręcz czasami, no ale cóż, no kurczę, nie zawsze można, nie? Oj, gdzie tu takie okienko było? Oj, oj, oj. <laughs> Dobra, szybko. Ojej, nie, no tego już nie przeżyłem. Niestety. Dobra, 6 do 3, kurczę, wynik zmienia się na moją niekorzyść, że tak powiem. Kurczę, no zobaczmy, co tu dalej. Jak pocisnąć, z której strony. Myślałem, że świetność Battlefield 3 ma już za sobą swoje te najlepsze lata, przynajmniej lata, te chwile, przynajmniej w moim odbiorze, że ma już za sobą. Natomiast, o, ładnie. Natomiast ostatnio włączyłem sobie, wiecie co, tryb... Ojej, <laughs> jak jestem leszcz, ja pierdzielę. <laughs> Chciałem coś powiedzieć i już myślałem, że goś zginął. Włączyłem sobie tryb hardcore. Ja dużo grałem na hardkorze w BFA 2 i chyba, czy nie, w Bad Company. To tam dużo grałem na hardkorze, natomiast tutaj tak z ciekawości sobie włączyłem tryb hardcore i powiem wam szczerze, że naprawdę jest świetny ten trybik. Jak gdyby na nowo odkrywam tutaj treści battlefieldowe. <laughs> No i kurczę, niebawem podejrzewam, że... Ojej, to mój. Pojawią się filmiki właśnie z, już tak na zakończenie jakby tutaj gry w Battlefielda trzeciego, ponieważ no wiadomo, Battlefield 4 zbliża się wielkimi krokami. Będę chyba wstawiał już tylko z trybu hardcore te filmiki, ponieważ no naprawdę jest dla mnie to jak gdyby Jak gdyby nowa jakość. No i tutaj mnie tutaj gdzieś ściągnął z winkla. 9 do 5, no słabiutki ten wynik, nie ma się czym chwalić, ale to taki chyba filmik niech będzie, potraktujmy go jako wprowadzenie do właśnie do rzeźni KH2002. Nie wiem, czy te przecinki też nie mają żadnego wpływu na... Na co? Jej. Gdzie on jest ten szczur? Ojej, ojej, jak jestem leszcz. <laughs> Nie wiem, czy te przecinki nie mają wpływu tutaj na moją celność, ponieważ no, kurczę, ja nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale może to też wina sterowników, bo ja jadę chyba na becie jakiejś tam, po tych katalistach beta, także może to jest faktycznie wina sterowników po części, bo wcześniej przed zainstalowaniem świeżej windy nie miałem takich problemów. No, zobaczymy. Dobra, trzeba tu ogarnąć. Kogo witam, kogo goszczę. Ten teaserek z KH2002 no nie powala, nie tyle z jakością, co jakby... Ale się wystawiłem, nie mogę się cofnąć nawet. Chodź tu. Masz granat. Nie, nie. Kurczę, gdzie ja tu się zaklinowałem? <laughs> Na parapecie. Ja pierdzielę. No jestem na tym parapecie. Nie bardzo wiem, co mam zrobić. Tutaj idą chłopacy. Kurczę, tam go ktoś ściągnął. Tu się zaklinowałem. Kurczę, no gdzie oni idą? O. Ojej. Aj, kurczę, też <laughs> nie zginął. Kurczę, no jestem całkowicie zaklinowany na tym parapetku. Oj. Kurczę, tam dużo jest. Ojej, ej, ej. No dobra, 12 do 7. Kurczę, ten wynik naprawdę nie powala. Tylko kurczę, nie wiem, z czego to wynika. Tak się tutaj przymierzałem do tego, żeby taką sieczkę zrobić, a pokampiłem to na tym parapecie i nic z tego nie wynikło. Żaden skor, żaden fajny wynik. Chłopacy mnie wręcz wykosili tutaj z góry. A i co będzie dalej? Ojej, ojej, jestem mistrzem w rzucaniu granatem w siebie.
Szybko przeładuj. Kurczę, jakoś strasznie nie ogarniam dzisiaj. No nie wiem, z czego to wynika. Z tego może? Oj kurczę, tam był typ na muszce. Kurczę, może z tego to wynika, że używam tych słuchawek takich dousznych, które nie bardzo tutaj mi pomagają w oddaniu tej głębi. Dobra, dwóch zeszło jeszcze dodatkowych. Kogo witam, kogo goszczę. Tutaj goszczę. Ojej, ojej, tu jest... Gęsto się zrobiło. Oj, na granat się nadziałem. Kurde, no 20 do 8. I takim skokiem bokiem, tutaj troszeczkę komentarz mi wygasł przed chwilą, ale kurczę, no widzicie, skokiem bokiem udało się zdobyć dobre kilka fragów, około 10. Także kurczę, no widzicie, no trzeba tylko się dobrze ustawić. Jak wyeliminuję te przecinki, to podejrzewam, że o wiele lepiej te fragi mi tu będą wchodziły. Oj, kurczę, gość jakiś niezniszczalny był chyba. O właśnie. <laughs> Generał Helm i kosa zagłady. <laughs> Kosa zagłady plus 300 do siły. Ojej. 22 <laughs> do 9. No jak tak dalej pójdzie, to zaraz jeszcze obejmę prowadzenie w tym kiepskim team deathmatchu. Kurczę, no fajny tryb. Aha, odnośnie tutaj moich <clears throat> nowych fascynacji Battlefieldem 3, ponowną fascynacją i trybem hardcore, no to tutaj dochodzi jeszcze tryb taki, powiedzmy, ja do tej pory grałem sobie na... Ojej, zeszczę. Grałem sobie do tej pory na serwerach przeważnie 64-osobowych. No i kurczę, i tam była, jak sami dobrze wiecie, mega, mega sieczka. No wiadomo, 64 osoby to tam właściwie tak. Gdzie nie strzelisz, tam kogoś trafisz, to po pierwsze. I uważam, że to jest troszeczkę pozbawione To sam gość był. Troszeczkę to jakby obdziera ze skilla ludzi, ponieważ no wiadomo, gdzie nie strzelisz, tam kogoś trafisz i jest ogólnie z dupa zbita. No i gdzie przeciwnik nie strzeli, tak też się zawsze trafi. Także mówię, to tutaj dla mnie te serwery mniejsze, 16-osobowe, czy tam 32, ojej, tutaj, czy 32-osobowe, naprawdę trafiają w moje gusta, ponieważ no kurczę, tam nie ma takiej mega sieczki. Ojej, ale mnie załatwił. <laughs> 23 do 11, no lecę na pysk tutaj w klasyfikacji generalnej. No i tak, także mówię, tryb hardcore plus mniejsze pojemnościowo serwery. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będę nagrywał te filmiki takie treningowe też, żeby się wczuć, ponieważ to jednak specyfika grania właśnie na mniejszych mapach, z mniejszą ilością przeciwników jest też inna. Także zobaczymy, co z tego wyniknie. Tymczasem żegnam się z wami, Gryzorowi. Bardzo miło było was tutaj gościć na moim skromnym kanale. 23 do 12. No nie jest zły wynik, ale też nie powala. Dziękuję wam serdecznie. Trzymajcie się, cześć.